Okej, znacie taką gierkę jak Care of Gongon? Co to w ogóle jest? Nie mam pojęcia, ale dzisiaj wiadomości na ten temat. I to smutne wiadomości. Aha, to jest klon Garten of Banban. Co się stało z Care of Gongon cztery? <laughs> Ciekawe. Lumajuso niezawodny. Ale to dziw-, dziwne, nie? Że coś takiego wymyślają. Care of Gongon. Care of Gongon zostało stworzone jako fan, wykon-, czyli fanowski Garten of Banban przez fanów, tak? Czy przez fana. A, bo tu jest prawie to samo, tylko inne stworki jakby. E, historia postaci, ob-, obszary są bardzo podobne. Okej. No to jest jeden do jeden, nie? W sumie. I staje się it be web series. E, seria, w której znajdują się rozgrywki wideo z trzech pierwszych. Okej, czyli na YouTubie były takie filmy po prostu puszczane. I to niby było bardzo popularne, tak? Ja nawet nie wiem, że coś takiego istniało. Na rozdziale w tych miesiącach zostały wydane cztery zwiastuny rozdziału czwartego. Czy mieliśmy rozdział czwarty? Ciekawe, ale pewnie nie został... Goose Game. Producent Goose Game opublikował nowy film ze smutną wiadomością. O kurka, chyba anuluje projekt. Ciekawe. A, czemu to jest zakończone? Pewnie prawa autorskie. Ogłosił koniec serii, no to grubo. No to ładnie, ale ciekawe czemu, co brak czasu, prawa autorskie? Wyjaśnię, że stracił motywację, aby działać. Aha. Po prostu brak czasu, nie? Może nie przynosiło mu to zysków albo coś. Nie chcę mieć problemu z twórcami Garten of Banban. No to też może być, nie? No bo jak jeden do jeden kopiuje, tylko postacie zmienia, no to średnio, nie? Nie dziwię się, że może mieć problemy z tego tytułu. Faktycznie w Care of Gongon wiele modeli obecnych Garten of Banban jest stosowanych. No, no to, to jest widać, że po, bardzo, bardzo podobne, no wręcz korzysta z tych samych rzeczy, nie? Ty, nawet jest Bitter Giggle. Jeśli także wystąpi... A i, a, i były serio Stinger Flynn, patrzcie.
No to rzeczywiście prawa autorskie można ich, można go posądzić, nie? O naruszenie prawa autorskiego. Producent ogłosił również, że nie będzie już wydawać rozdziału czwartego. No nie wiem, czy ktoś na to czekał. Ja w ogóle nawet nie wiem, że coś takiego istniało, nie? Care of Gongon cztery zostało odwołane. Postanowił skoncentrować się na hotelu, na nowej grze zwanej Hopper's Hotel. Have fun, okej, czyli to o królikach, kangurach, czy co to jest? Która będzie lepsza i równie grywalna w przeciwieństwie do Care of Gongon. No to będziemy mogli spodziewać się gry kolejnej, coś pod na, podobnej do Garten of Banban, tak samo działającej, tylko że w innym tym, inne postacie, nie? Inne miejsce. Jakiś hotel dla skaczących. Ciekawe. Pewnie Admiros to zagra, nie? Inni youtuberzy, co, co lubią takie gry. Nie? A to nie jest Robloxowa wersja? Jednak dał pozwolenie każdemu na tworzenie fanmade'ów, jak stało się z R P Roblox. Aha, no to spoko, to fajnie, że gry Robloxowe takie powstają. Każdy może zagrać, tylko że pewnie nie ma dużo graczy, nie? Ale też są straszne wiadomości dla tej gry, co znowu? Co znowu się dzieje? Same straszne wiadomości i przykre. Ale to będzie zamknięta na stałe przez kilka dni. Będzie zamknięta przez kilka dni, no pewnie będą coś naprawiać, nie? To nie jest taka zła informacja, znowu bez przesady. Aha, ponieważ wystąpiły problemy z deweloperem Yule, Yule Games, gdy zamykają wszystkie gry wykorzystujące modele Garten na, na Robloxie. Uuu, no to dobra. <laughs> Okej. No to rzeczywiście to jest coś poważnego. Może się jakoś dogadają, będą musieli się dzielić Robo, Robux, Robuxami, nie? Pewnie tak dojdą do porozumienia, no bo co innego. Nie sądzę, żeby coś innego tutaj było na rzeczy, nie? No nic, ciekawe, co o tym sądzicie, jak myślicie?